Witam wszystkich serdecznie, to znowu GamesPuchi. No i zacząłem grać teraz, właśnie zaktualizowałem do bety 1.3 i w pierwsze miejsce, które mi się znakomicie wygenerowało, jest to Spawn Monster. Tutaj tak mi się on fajnie wygenerował, jeszcze tam spadają itemy. To okej, co się w tym na pewno zmieniło? Na pewno zmienił się generator map, ponieważ mapy generują się na naszych oczach dużo lepiej niż na becie 1.2.02. No więc tak, zaczynamy nowy początek. Skasowało mi save'a. Teraz to można sobie nazwać save'a konkretnie. No dużo się zmienił ten generator map. Pozbieramy sobie trochę kaktusów i możemy zrobić no kolejną taką kryjówkę obok naszego spawna. Urodziłem się tak jakby obok tamtego spawn mob. I tu sobie właśnie w tych górach zrobię sobie chatkę. Możliwe, że jest teraz lepsza jakość. O, tu może pierwszą chatkę sobie zrobimy. Okej. To będą nasze drzwi. Rozbijemy sobie trochę drewna na deski. No i teraz będzie seria z Minecraftem betą 1.3. Jest to pierwszy poradnik polski o Minecrafcie 1.3, więc proszę o wyrozumiałość w komentarzach i oczywiście o łapki w górę. Ok. Crafting boxa sobie postawimy obok naszej chatki. Zrobimy sobie drzwi. 12 patyków. Z tego co zrobimy sobie kilofa oczywiście. Jest nam potrzebne. No i teraz sobie zrobimy już kamiennego kilofa. No to okej, ale żeby tego zniszczyć, to musimy tego rozwalić. Bo co mi tam jak go wyrzucę?
O, zmienił ten generator map. To jak już mówiłem wam, nie będę się powtarzał od teraz. Okej. No i dobra. Teraz pójdziemy sobie poszukać trochę węgla. Coś tu nie widzę tak z bliska tego węgla dużo. W ogóle nie widzę. O, kaktus. Węgla to ja tu w ogóle nie widzę. Wkopiemy się trochę w tą skałę. Albo jeszcze tam sobie zerkniemy. O, jest węgiel. Nie wiem ile, ale no jak start to te pochodnie to będą. No, sporo tego węgla. Ale to polepsza poradnik, ponieważ będzie więcej pochodni. Ok. I mamy, o, jeszcze tam jest węgiel, ale to sobie już później zbierzemy. Mamy 23 węgla. Starczy na pewno na pochodnie. Teraz sobie wrócimy do domu. Teren wyrównamy i później zrobimy jakiś domek z cegieł. Tylko trzeba glinę uzbierać. No okej. Sobie zrobimy pochodnie.
Sio. Oświetlimy sobie chatkę. No i wykopiemy sobie jeszcze jeden stopień. No i na dziś skończymy ten poradnik. Nie jest on zbyt długi, ale no, na przetestowanie tej bety 1.3, no i opłacało się. Teraz pokażę wam, jak wygląda to zapisywanie save'ów. Więc tak, w single player wygląda coś takiego. Możemy tu jeszcze zmienić ten save. No i się zmienia tam wszystko elegancko. Ok. Subskrybujcie, komentujcie. Żółty magiczny przycisk, a dużo znaczy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i do usłyszenia.